W to postrzeganie morza jako wielkiej szansy.
To nie tylko zapowiedzi, to nie tylko program, ale to już są konkretne działania.
Każdego roku studenci i uczniowie szkół morskich mogą na własnej skórze przekonać się, jak to jest skoczyć na głęboką wodę. A wszystko po to, by być przygotowanym na prawdziwy skok w nieznane. Polskie szkoły morskie kształcą między innymi marynarzy, którzy w większości przypadków trafiają na zagraniczne statki. W ciągu siedemdziesięciu powojennych lat mury Akademii Morskich opuściło kilkadziesiąt tysięcy absolwentów, którzy znaleźli pracę na całym świecie.
My jako Akademia staramy się im ułatwiać ten start w te, powiedzmy, dorosłe życie. Dzisiaj na przykład mieliśmy spotkanie z dwoma firmami, które chcą brać naszych studentów za kadetów i dalej rozwijać jako, jako przyszłe swoje kadry.
Nasi absolwenci sobie świetnie dają radę. Jeżeli nasz absolwent nie ma pracy, to albo jest chory, albo jest jego świadomy wybór. Natomiast albo ma pracę na statku, albo w przemyśle shippingowym, albo ma własną firmę.
Polskie szkoły należą do światowej czołówki, są dobrze wyposażone i ciągle inwestują w nowy sprzęt. Dla przykładu Navigator dwadzieścia jeden to nadal jeden z najlepszych statków szkoleniowych w Europie. Szkoły dysponują także nowoczesnymi symulatorami.
Pod względem wyposażenia dajemy sobie radę yy, lub wprost nawet yy, dzięki yy, współpracy z armatorami zagranicznymi, czyli yy, tymi, którzy będą potem, yy, u których będą nasi absolwenci pracować, jesteśmy odpowiednio doposażeni, yy, wiemy, jakie są tendencje, w którym kierunku iść.
Uczelnie i szkoły morskie kładą nacisk na praktykę, bo praca w tej branży jest trudna i wymagająca.
To jest swego rodzaju rzemiosło. O tyle ważne, że morze bardzo szybko weryfikuje niewiedzę.
Przedstawiciele biznesu dobrze oceniają przygotowanie polskich absolwentów, ale jednocześnie podpowiadają, co można jeszcze zmienić. Wciąż na przykład wielu z nich ma kłopoty z płynnym i swobodnym mówieniem po angielsku.
My jako na przykład jako branża, czy jako ja, który, który robię tych interwiu już bardzo dużo po, po różnych krajach, to jednak to, nie oszukujmy się, jest to ten sposób i, i luz wypowiedzi w języku angielskim jest przez nas oceniany jako jedna z naj, naj, najwyższych cech i naj, najważniejsza w trakcie procesu rekrutacyjnego.
Ukończenie polskich szkół morskich to dobra inwestycja we własną karierę. A przy okazji warto zauważyć, że polski system edukacji morskiej jest wręcz ewenementem w skali świata, zważywszy, że prawie nie mamy własnej floty. Po dawnej potędze morskiej pozostało nam niewiele ponad sto dużych statków handlowych. Dla porównania tylko duński Maersk Line ma ich pięć razy więcej. To oznacza, że absolwenci szkół morskich są naszym dobrem eksportowym. Jak go wykorzystać, jak uczyć i jak czerpać z tego korzyści dla polskiej gospodarki będzie mowa ósmego i dziewiątego czerwca na piątym Międzynarodowym Kongresie Morskim w Szczecinie.